Do Valoranta została dodana nowa tarcza i zmiany agentów. Dokładnie to zmiany Cyphera, Sage, Deadlock, Omena, Clove, Phoenixa i Jett. Aż 7 postaci. Poza tym zmieniono liczbę pocisków Frenziego i Ghosta, a Phantom od teraz jest jeszcze mocniejszy. Ale zanim do tego przejdziemy, to chciałem przypomnieć o konkursie na 11 tysięcy Valorant Pointsów. Po prostu jest konkurs na moim Instagramie na 11 tysięcy Valorant Pointsów i jedyne, co musisz zrobić, to zostawić tam po prostu obserwację. Link masz w opisie, widzisz teraz Instagrama na ekranie. Konkurs trwa do 24 grudnia, czyli do gwiazdki. Wtedy właśnie do jednego z was napiszę, że wygrał 11 tysięcy Valorant Pointsów. Więc wbijaj tam, bo kosztuje cię to jakieś 5 sekund życia, a być może wygrasz po prostu no około 430 zł. Widzowie, jesteśmy w grze i zanim odpalę rankeda, to wejdziemy sobie na trening. I nie będę wam tutaj pokazywał każdy 7 postaci, które zostały zmienione, wszystko, co tutaj się zmieniło. W tym filmie zagramy sobie rankeda Phoenixem, grając tylko i wyłącznie nową tarczą w Valorancie. Phoenix od teraz, po pierwsze, jeśli straci HP, czyli załóżmy, że straciłem HP, odpalam sobie ścianę, wchodzę w nią, to wcześniej musieliśmy siedzieć, żeby nas leczyła, a teraz nawet jak wyjdziemy z niej, to nadal nas to leczy, więc jest to bardzo OP zmiana. Tak samo działa, słuchajcie, nasz Mołotow, tak samo, widzicie, ja już w nim nie jestem, a nadal w lewym dolnym rogu mam leczenie, nadal mnie tak jakby leczy. Niesamowicie OP zmiany. Co więcej, od teraz nasz flash jest na E. I dzisiaj możecie w komentarzach liczyć, ile razy ja, człowieku, wyjdę do ściany, kliknę Q, bo flasha mam w głowie i rzucę taką mołotowa, nie? Poważnie. Flash jest od teraz na E, czyli jest to nasza umiejętność tak jakby pasywna, ona jest to domyślną. Więc my możemy ją, na początku rundy dostajemy bazowo jedną, co nie? Czyli możemy dokupić drugą. No i jest to naprawdę świetne. Dodatkowo, tarcza regeneracyjna. Bardzo ciekawa nowość w Valorancie. Zakupię ją sobie i działa ona w skrócie tak. Nie będę próbował wytłumaczyć to swoimi słowami, bo po prostu mamy tutaj dosłownie definicję. Ktoś poświęcił kilka godzin swojego życia, żeby napisać definicję jak najlepszą tej tarczy. Więc tak. Ej, dobra, nie, jednak swoimi słowami. Patrzcie to! Lekki pancerz zmniejsza obrażenia częściowo. Pochłania on 66% obrażeń, a tarcza regeneracyjna zmniejsza obrażenia pełne. Pochłonięte obrażenia 100%. Pula regeneracji 50 punktów. Czyli tak samo duża tarcza wcześniej. Ona pochłaniała tylko 66% obrażeń. Więc jeśli ktoś strzelił wam na przykład, nie wiem, strzała w nogi, to jeśli macie zwykłą tarczę, to nie wiem, zabrałoby wam powiedzmy 15 punktów kewa i 7 punktów HP. A ta tarcza regeneracyjna działa tak, że 100% obrażeń niweluje, czyli jeśli ja mam 25%, ktoś mi w nogi zada na przykład 20 damage'a, to mi zabierze tylko tą tarczę regeneracyjną. HP w ogóle nie stracę. I co ciekawe, za chwilę mi się ta tarcza odnowi. Szczerze, bardzo ciekawa zmiana. I wiecie, dlaczego uważam, że tak dodali tą tarczę? To jest element układanki z Outlawem. Teraz Outlaw będzie częściej grany na 100%. Bo jeśli ktoś ma tarczę regeneracyjną, to nawet jeśli on ją ma, to Outlaw i tak go zabija na hita w ciało. Więc teraz będzie meta na Outlaw moim zdaniem. Albo będzie meta na Outlaw, albo ta tarcza po prostu stanie się useless przez to. No zobaczymy. Dobra, wychodzimy i gramy rękę dzika.
I zróbmy tak. Każdy, kto napisze w komentarzu jakikolwiek komentarz, to dostanie serduszko. Jak nie wiesz, co napisać, napisz magnes. To nie jest reklama w ogóle. Nie płacą mi za to. Jebać ten magnes, tak <laughs> szczerze. Nie no, żartuję, nie wiem. To nie jest reklama, tak. Ale bierzcie witaminki, no. Magnes ważny. I witamina D, zwłaszcza jesienią. I zimą, Skibidi Sigma. Znaleziono grę. Jak to będzie Ascent, to naprawdę kończy się film w tym momencie. Kończy się film, jak to będzie Ascent. Dobrze, Heaven, witam serdecznie. Dobra, dzwonię do Rozagami i ją prankujemy, poczekajcie. O, bana na Twitchu, że dostała. Dobra. Ty, nie odbiera. Aha! Bo ona jest na studiach. Zapomniałem, że nie każdy o 14:00 ma ten przywilej, że może sobie grać w Valoranta, tak? Moi mili, moi drodzy, przypominam, że w opisie macie kanał Farming Simulator. Zostawcie tam suba, za niedługo wlatuje tam banger film, nie? Nie no, nie banger, po prostu jakiś gameplay nudny. Jak będziecie tam to oglądać i wbijecie tam 100 łapek pod filmem, to normalnie lecę z next odcinkiem z Farminga i będę tak robił. Co 100 łapek kolejny odcinek, ale wątpię, że tam w ogóle ktokolwiek to będzie oglądał, szczerze. Ale tak jak już słuchacie mnie teraz, napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli taki odcinek z Farminga, bo ja, znaczy wiem, że pisaliście, że chcecie, ale czy chcielibyście takie odcinki, tak czy szczerze byście oglądali, nie? I jak teraz masz w głowie coś takiego, nie, nie oglądałbym, to napisz, żebyś nie oglądał właśnie, bo ja chcę zobaczyć, ile osób nie chce oglądać, że tak powiem też, nie wiem, żeby tak procentowo sobie zwizualizować. No dobra, o, Sejczka kupiła tarczę regeneracyjną już, ty, ciekawe jak to w ogóle, właśnie, bo my ją na pistoletówkach możemy kupić. Ej, dobra, to jest mega ciekawe. O, Fazer, co ty tu robisz? No kurde, czemu wysunąłeś to graffiti? Myślicie, że grać tą tarczę na pistoletówce? Kurde, nie wiem, ty. Dobra, no gram tym. Aha, przecież ja cały mecz mam tym grać, co ja gadam w ogóle? No oczywiście, że grać. Mhm. Dobra, leży. Patrzcie, mam 99 HP i tarcza mi się regeneruje, ale to jest OP. Ale, oj, plecy. Ale OP shit. No nie gadaj. Aha, dobra, dobrze, daj. Co jest? 3 kile zrobiła ta jetka. No niech się poczuje i niech to wykeruje tam i przegramy to do zera. Żartuję, widzowie. Pierwsza runda wygrana, super, super. No, nowa tarcza. Ej, ta zmiana akurat z tą tarczą, nie wiem, jaki będzie miała wpływ na grę. Jak zagrałem dopiero jedną rundę z nią, ale podoba mi się coś takiego, że faktycznie zostają wprowadzone takie duże zmiany do Valoranta. 7 postaci zaktualizowanych, nowa tarcza. Podoba mi się, że coś się dzieje. Bardzo fajne to. W końcu się coś dzieje. No dobra, to zagrajmy Guardiana z tą taką tarczą regeneracyjną. Zobaczmy, jak to mi pójdzie. Shorty close, shorty close, 100%, bo tu jest klasik. Told you, bro, told you. <laughs> No wiedziałem, bo tu klasik leżał na ziemi. Dobra. Do spanka, kolego. Nice, let's go, guys. Fajnie. Ale czemu ta Sage'ka go spikowała, jak powiedziałem, że tam jest? Właśnie, ja gram Feniksa, mogłem go spalić. No, mogłem go spalić. Widzowie, patrząc na tym, jak drużyna gra, no to kurde, większość i tak gra pełny Kevlar, nie? Jakby nie używają za bardzo tego. Oczywiście tak powinno być, co nie? Bo to nie jest pewnie item, który chcesz grać cały czas, tylko w sytuacyjnych momentach, co nie? No ja akurat gram cały mecz, bo tak sobie powiedziałem, ale być może tak też będą grali ludzie, nie? Być może właśnie to będzie meta, bo prosi jakiś czas temu grali cały czas. Oj kurde, przegadałem się. Cały czas grali z małym Kewem i Vandalem. I przez to jakby zaoszczędzali, no oszczędzali po prostu dużo pieniędzy, co nie? Co rundę mogli grać fulla przez to.
Sage.
Potem wszedł Outlaw, przez co, no już to takie granie małego Kewa nie opłacało się tak bardzo, no bo Outlaw i tak ci na hita robi.
I'm 80.
No i teraz w sumie z tą tarczą regeneracyjną to tak samo jest, nie? Też jesteś na hita z Outlawa. No nie wiem, ciekawe to jest, ciekawe. No myślę, że po rozkminkach krótkich dochodzę do wniosku, iż ta tarcza nie będzie aż taka OP i nie będzie aż tak często grana, mi się wydaje. Bo gdyby ona była tańsza, to wtedy tak. Jakby ona kosztowała 500. Wtedy myślę, że ludzie by tym grali, ale ona jest za droga trochę. Jak na to, że jesteś na hita z Outlawa. No chociaż też mimo wszystko przeciwnicy raczej tego Outlawa to nie będą grać co rundę, no nie wiem, no cały mecz Outlawa będą grać? No to po prostu jak widzisz, że grają Outlawy, no to kupujesz już normalnie duże kewy i tyle, no ale no nie wiem. Mam ulta. Chyba go zapodam. O kurde, gość ze spike'iem padł. Oj, Mida wyjechał, pięknie, mamy go.
Taking my Vandal.
Lecę plantować, spike łóżka. One might be flanking, Jett likes to flank. Mam ulta. Tu sobie poczekam. No, nie ma tu. Dobrze, dobrze, good job, nice.
Last also there. Nice, guys.
Good job, guys. Bardzo fajnie, bardzo ładna runda i bardzo mi się to podobała.
Guys, do you think the new shield is better than the
Yeah, I think no, I think no. Because, I don't know, it's too expensive, I think. If the enemy realize you're playing with it, they will just buy Outlaw and that's all.
Yeah.
No widzicie, nawet pogadałem sobie z chłopem o tym. I will ult. Short, short. Ej, mój ult jest krótszy? Behind. O kurde, Skibidi, co on tu robił?
Oh, they push. Okay.
A, no bo ta jetka na shorta przyszła, ale ja im mówiłem, że idzie na shorta. Myślałem, że będą to patrzeć, aczkolwiek tego nie robili. No to tutaj szkoda.
Maybe play
Ej, zagram Fantomem, bo Fantom przecież dostał zmiany też. Kurde, czekajcie, bo ja nie wiem do końca, jakie on dostał zmiany.
like hold here.
Ej, sprawdzam, bo nie chcę was w błąd wprowadzać. Dobra, czekajcie. Patrzę plecy niby.
Phoenix, are you there?
Yeah. Sorry. Dobra, idziemy na A. Widzowie, sprawdzałem, ale nie mogłem się doczytać tego. Nie mogłem tego znaleźć, a nie chcę awczyć w rundzie. A może ten Phantom dostał nerfa? Ja gadam, że buffy. Nie no, pamiętam, że ktoś mówił, że buffy, no. Ała.
Heaven, heaven.
Dobra, mamy to. Plant, plant, I need to heal myself. Heal, heal, I said heal. Dobra, wchodzę w to, patrzcie, wychodzę, a to mnie nadal leczy. No to jest bardzo OP akurat, to jest bardzo OP. I jeszcze tarcza mi się zregenerowała. Znowu rzucam na ziemię tego. Dobra, ej, serio. Cofam to, co powiedziałem wcześniej o tej tarczy, że ona nie jest OP. Jeśli gracie w Feniksa, tego nowego Feniksa, to ona jest niesamowicie OP, niesamowicie. Przeciwnik może was obić do jednego HP nawet i 0 kewa, a i tak Kevlar wam się odnowi na 125 i Feniksem się możecie wyleczyć bardzo prosto do 100 HP. I think this new shit is very OP when you play Phoenix, because I had 3 HP and I healed myself, this shield regenerated and I have 125 again.
Yeah.
Tutaj mówisz?
Oj, wyszedł fajnie. No nic, ale jest okej. O, Clove na ulcie, zobaczymy, czy przeżyje. No dawaj, dawaj, musisz lecieć. O kurde, tak.
80.
Clove'ka ma.
80 on good.
Powiedzmy, że unlucky to było, tak. Ale movement Szwecja, no. Takie losowe wingmany daje ten Gekko, mam wrażenie. Nice try. A właśnie, kolejna zmiana jest taka, że teraz nie widzicie, ile obrażeń zadaliście komuś w trakcie rundy. Dopiero po rundzie widzicie. No to jest ciekawa zmiana. A, ty! Zapomniałem, prawie kupiłem dużego shielda, nie regeneracyjnego. Uważam, że to jest nowa meta w Valorant, poważnie. Phoenix i ta nowa tarcza cały mecz. To jest, uważam, nowa meta Valorantowa. Chyba że ktoś w przeciwnej drużynie ewidentnie gra Outlawa, bo widzi po prostu, że tak gracie. No ale z drugiej strony przeciwnicy nie mogą widzieć, jakiego wy kewa gracie. Mogą sobie po jakimś czasie wywnioskować po damage'u, ale to by musieli być mega mądrzy. Oj, Chamber tu jest, tu jest Phoenix. Maybe go back, Chamber here. O, never mind. I popatrzę plecy, wiem, że gram Phoenixa, ale czuję, że tu ktoś przyjdzie. No właśnie, no właśnie, dobrze czułem. One B.
Oh, what the fuck, I'm low.
Mamma mia.
Little HP.
Ulala. Czyżby to ugrał kolega?
Maybe A-Link, or maybe behind you.
No zobaczmy, zobaczmy.
Oh, nice.
Nice! Nice, bro, nice.
Good call from me, actually.
Very good call. Bardzo ładny, kurde. Fajno. Podoba mi się, że jest taki powiew świeżości w tym Valorancie w końcu, co nie?
No problem, no problem.
W końcu mogę nagrać jakiś odcinek, który jest czymś innym niż tak na siłę wymyślonym jakimś gównem. <laughs> O, gram rękę słuchawkami na... I tak dalej, i tak dalej. Że faktycznie jest z czego nagrać odcinek w końcu. Jest jakąś nowość potestować, jest co potestować. Tu jest szeryf, dobra. O, i jeszcze Vandal. To był bait z tym szeryfem, kurde. To był bait. Oj, oj, ojejciu. Kolego, kolego, czyżbyśmy mieli przegrać? Riot Gun Buddy ma przywieszkę Gekko? Kto to jest? Któż to jest?
Unreal.
To jego Vandal? Nie wiadomo. Oj, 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 oj. Skibidi one kill.
Ah, fuck.
Aj, unlucky. Trudno. Baba bom. Baba bom.
Maybe just try to hold maybe one on the A.
Okej. Mówi, żeby holdować. No to holdujmy.
Maybe one here.
Ej, Gekko, czekaj. Jak Gekko ma Riot Gun Buddy, jest z Polski, bo pisze po polsku. No, ciekawe, kto to jest. No nie wiem. Jakie koniec żartów po nas, chłopie? <laughs> Typi, jeden one tap z M4 i masz pograne. Watch out, you flash.
Not on.
Aj, sorry. O! O, ej, Rosaka mi napisała, że jest, dobra.
I want to jump peek.
A, nie, napisała, że jestem na zajęciach. No dobra. Ej, muszę wziąć się za siebie teraz w tym meczu. Kurde, wiecie, zmieniam celownik na kropkę. Uuu! Jedziemy z tym koksem, jedziemy z tym koksem. Gdzie lato, gdzie lato, gdzie lato, gdzie lato? Mam ulta, to jest bardzo istotne. Wait, I will ult. Dobra.
Close, close, right.
Dobra.
Let's go! Jeszcze drugiego zabiłem na tym ulcie. I Jetka plecy, zawsze lurker chodzi. Pa, 3, 2, a dobra, jednak nie.
Last year.
Widzicie? Zmiana celownika i od razu siedzi. Od razu. Ej, Fenik to jest teraz taki sigma, że to hej, nie? Fenik to jest teraz taki sigmuś. Gdzie lato, gdzie lato? Tam, ram, tam, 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 torom.
Sage maybe? Yeah.
Widzowie, święta idą. One more here. A. Ej, idę ugryźć kebaba, żeby mi się humor poprawił. O nie! Owcze. Kurde.
90.
O! To jeszcze jeden był.
Last side.
Nice.
I guess.
Ale ja lubię kebaba. Ale szkoda, bo mnie brzuch po nim boli, widzowie, no. Teraz odrobina przyjemności, a potem będzie ból brzucha, pozdro. Dobra, kryję się tutaj, ale nie idą, więc ja im idę na plecy. Mają tu trapa, ale mam plan. Mogę tu obserwować. No i Gekko! Ulala. Let's go, nice. Where are you from, Gekko? Oh, Poland. You have Riot Gun Buddy? From where?
From Riot.
Did you meet Rioter?
Yeah.
Ooh, when? When?
In Warsaw, I think, on the Meet at Rift event.
Oh my god, cool. Na Meet at Rifcie w Warszawie i dostał Riot Gun Buddy? Co jest, ty? To ja jak byłem na Meet at Rifcie w Łodzi, nawet grałem na tym meczu, takim show meczu i nic dostałem. Ale sam.
Pushing A, I think.
No, Sage'ka teraz z pompy tutaj kogoś wykąsił, ale ma skina do pompy. Chłopie, to drzazgami strzela, drzazgami strzela.
Phoenix very low HP.
Papara papam, param pam pam, pam. Aj! No dobra, 1 na 2 ma, jak to ugra? To dosłownie nic się nie dzieje i nic nie robię, ale fajnie będzie, jak to ugra, nie? No, okej, okej. No niestety nie wygrał. Tarcza regeneracyjna i lecimy z Wandalkiem, Arcane. 10 na 10 staty, widzowie. Jest 10 na 10, ale brzuch go boli po kebabie. Ciekawe czy... O, Chamber nie żyje, nawet jak tu jest trap, to nic nie robi, patrz.
100 on the woman mid.
Okej, just wait for me.
He's in the smoke. He's in the smoke, Sage.
Yes, I saw him, I saw him. Okej, wait for me, wait for me, I'm flanking. Nice. No dobra, drużynka to... Kurde, ta drużyna jest spoko ogólnie, co nie? Spoko teamek, a co tak szaro na ekranie? To ten finisher? Tak, to finisher. Uuu, taki wandal? Ej, dobra, uważam, że Phoenix to jest obecnie naprawdę niesamowicie OP postać. Przecież ja w ogóle teraz sobie przypomniałem, że on ma ulta co 6 orbów. Jak ja bym nie był głupi, to znaczy, no jakbym nie był głupi. Jakbym używał więcej procent swojego mózgu, to przecież ja bym co rundę podnosił orba tutaj na A. I ja bym już pewnie w tej połowie co najmniej dwa razy ulta użył. Oj, garaż są, no, dużo jest w garażu. Okej, jest git. City. <laughs> Tutaj już jest, no tutaj się go już nie spodziewałem, nie? Tu się go nie spodziewałem. Aj.
No, dawaj, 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 nice. Let's go. Oj, ja chyba jednak cofam się na C. Tam się dzieje afera, widzowie. Tam się dzieje afera zadyma. Double doorsy tak samo atakowane mocno. Mam ulta. Tu będę patrzył. Oj, ale on tu kurde chyba leci se chłopak, co? Z tym operatorem. Jeden za drugim. Nie no, jak kaczki, nie dam mu ace'a. No ace. Aha. Sigma. Sorry.
No problem.
No 12 do 6, widzowie, tak szybko skończyć ten mecz to będzie aż... No dziwne, aż za szybko. Ale Gekko bardzo dobry, bardzo dobry ziomek. Otwarty, pogadany i dobry po prostu. 24-9 staty, mega dobre staty. Użyję ulta to na ostatnią rundę. On wie, że tu będzie taki dojazd przeciwników. O, jest tu, jest tu.
B.
Ej, dobra, idę tu. Oj. Ej, dobra, to jest moja runda. To nie jest moja runda! Nie wiedziałem, że Gekko będzie patrzył. No on mi musiał zaspotować, musiał mnie zaspotować po prostu. Wtedy, kiedy ja go widziałem, to on mnie też musiał widzieć, no. Gekko 1 na 3 z operatorem.
On your left. Close left.
Myślę, że akurat w tej rundzie bez szans, nie? Jakby bardzo dobry ma mecz, ale takie coś ugrać to naprawdę mega ciężko by było. No dobra, 12-7. Pieniądze, <laughs> pieniądze. Pieniążków mamy bardzo dużo. Pieniążki, pieniążki. Kto mówi pieniążki? Mamy bardzo dużo siana, mamony hajsu. Oj, operator chaos, kurczaczki. Nikogo nie ma na C, no to się tam przejdę. Ale tu chyba jakieś info, że to jest A. No dobra, siedzę tu wywalone. Oj, no jest A. Dobra, na pewno, jak Chamber z operatorem tam jest, to na pewno tam idą. No, Jetka już z killem. Oni już longiem wbili na site'a pewnie. Tak jest, dobra, robimy tak. Wiedziałem, że tu jest, ale tak sprawdziłem ledwo. No dobra, byłoby super, gdybym go wyeliminował, nie? Teraz byśmy mieli 2 na 1. No, ale nie ma niestety. Clove jak się nadlecza. Ile ona ma HP teraz? Dobra, bo to tak dziwnie wyglądało na początku, jakby miała więcej niż 150, ale jednak kalkulacje się zgadzały. Nice try, blisko. No też bez przesady, bo chciałem to jednak wygrać, nie? Jednak możemy to skończyć w sumie. Czy może ktoś kupić dla ciebie? No dobra, masz, łap. Uuu, pieniądze się nam skończyły, widzowie. <laughs> Już nie mamy tyle sianka, co? Sage musi grać ze Stingerem. Chłopie, to jest tak, jakbyś jadł sam chleb nawet bez masła. No i teraz wkracza ciężka artyleria, czyli Folwarr. No nie ma ich tu na A. No oni się mogą spodziewać, że któryś teraz już robi im plecy, nie? Tu chyba na robocie biorę ja cement. Nie dał tu trapa Cypher, Chamber. No dobra, może nie będą patrzeć. Dobra. On weźmie Spike'a. Tu damy moło. O nie, odbił się jakoś dziwnie.
On spike, on spike.
Dobra, GG. GG guys, thank you for the game. Pięknie, o, małpi wandal jeszcze. No co widzowie, oceniam nową tarczę naprawdę bardzo OP do Feniksa. Uważam, że jest to świetne połączenie. Nie bez powodu kiedyś na trailerze był Feniks przy tej tarczy pokazywany. Zobaczmy, ile dostaniemy na plus. A raczej rank upa do A2 nie będzie, nie będzie powrotu. Bo spadło mi się za 2 w ogóle. Ale no, 4 R brakuje. To tyle widzowie. Pozdro. Łapkę zostawcie i suba.